Hej, cześć i czołem! Tak wygląda Modeka Hydron. Nowy zestaw na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, który to jest dwuwarstwowy i mamy o nim dużo do opowiedzenia.
Jest też zestaw dla kobiet, więc dziewczyny, oglądajcie. Zapraszamy. Tak, w tym filmie opowiemy o zestawie Modeka Hydron. Dostaliśmy go na testy i również Modeka zapłaciła za ten film, więc jest on sponsorowany. Ale jeżeli nas znacie, oglądacie nasze filmy, wiecie, że nie przeszkodzi nam to w ogóle w opowiedzeniu o wadach tego zestawu, a trochę ich znaleźliśmy, więc oglądajcie.
O tak! O, będą na końcu, także oglądajcie do końca.
Tak. To, co mnie zaskoczyło w tym zestawie, to jest sporo takich plusów, dopasowanie, krój i lekkość. Podejrzewam, że to będzie zestaw bardzo podobny do Panamericany, Panameryki, Panamericany, jeżeli chodzi o Modekę, ale ten zestaw naprawdę mnie pozytywnie zaskoczył, więc sam krój, dopasowanie, to jak leży, jest naprawdę czymś, w czym Modeka zrobiła ogromny progres i ten zestaw bardzo się różni od Panamericany, przynajmniej tym, że mamy tutaj membranę, jest dwuwarstwowy, nie ma trzech warstw, nie mamy tutaj ocieplenia, ale mamy warstwę wierzchnią, zewnętrzną i do tego membranę, którą, słuchajcie, zakładacie na wierzch. Mega to jest rozwiązanie, ta membrana jest przemyślana, fajnie dopasowana, Wam to pokażemy w dalszej części filmu, także oglądajcie.
Ja bym zaczął od ogółu do szczegółu. Powiedziałbym o tym, co Modeka obiecuje tym produktem. Ona przede wszystkim skupia się na y, takich technicznych y, opisach, gdzie mówi o taktelu. Taktel jest materiałem zewnętrznym, który Modeka stosuje od lat. I dla tych, którzy znają e, Modekę, nie trzeba powtarzać, że jest to nić poliamidowa. A z nici poliamidowej robi się kordurę i robi się nylon. Taktel ma inny splot. I tutaj ten taktel został użyty w takich najbardziej strategicznych miejscach, czyli barkach, łokciach, kolanach, biodrach, na dupsku, tam gdzie najczęściej szuramy po trotuarze, a cała reszta jest poli-, z poliestru. Skład tego produktu to pięćdziesiąt procent poliester, pięćdziesiąt procent poliamid. Ochraniacze, które są w zestawie, czyli barki, łokcie, kolana są poziomu drugiego, a biodra i plecy warto sobie dokupić. Modeka ma przeznaczone do tego modelu ochraniacze o odpowiednim kształcie.
Tak, co warto dodać przy okazji ochraniaczy, że one są regulowane, tak przynajmniej na kolanach, więc możecie sobie podnieść, obniżyć taki ochraniacz, dopasować do swoich proporcji.
O tak!
I to, co jest super w tych zestawach, produkuje w zestawach w opcjach przedłużanych i skracanych, więc różne wzrosty mają szansę zaistnieć w świecie motocyklowym bez żadnych kombinacji dodatkowych.
Skracany.
Tutaj jakaś wysoka osoba napisała pod jednym z naszych filmów, że to przedłużenie jest symboliczne. Nam wystarcza, takie ma metr osiemdziesiąt, na kobietę jest to sporo, mi to, mi to przedłużenie nogawek wystarcza. Krzysiek ma metr osiemdziesiąt sześć, Jemu też wystarcza.
I też mi wystarcza.
Jeżeli macie powyżej metra dziewięćdziesięciu, może to być za mało.
Może, ale to już generalnie jesteście poza skalą. Jakby to, jeżeli ważycie siedemdziesiąt kilo albo osiemdziesiąt kilogramów i macie metr dziewięćdziesiąt, to chyba tylko szycie na miarę albo przeróbki ciuchów, bo producenci nie są w stanie tego wyprodukować.
Tak, no ale warto przymierzyć ten zestaw i sprawdzić tak różne opcje, więc to jest na, naprawdę na plus.
Nie ma takiej masy ludzi. Tak. Od ogółu do szczegółu. Wiecie, że wewnątrz jest membrana, która ma bardzo dużo przemyślanych pomysłów, ale zewnętrzna warstwa ma też bardzo dużo fajnych cech, które my jako motocykliści mega doceniamy, a jest to wentylacja.
Tak, wentylacja jest panelowa, można się do niej bardzo łatwo dostać. Ja już sobie tutaj też ją może od, yy, wydobędę na wierzch. W czasie jazdy może być lekki problem z otwarciem jej, tak, bo mamy cztery suwaki, tutaj jeszcze rzep trzeba wyciągnąć, zawinąć tutaj te uszy i je sobie włożyć, o właśnie, zawinąć raczej do środka i je tutaj włożyć. Przez co robi się takie małe bułeczki, to jest dla mnie na lekki minus, ale okej, to nie ma większego znaczenia, bo ta wentylacja naprawdę świetnie działa. Jeździliśmy w upały, e, robiliśmy sporo kilometrów i mi było już za zimno przy dwudziestu pięciu stopniach. Musiałam się trochę tam dopinać.
Tej wentylacji jest więcej, ale musimy się zatrzymać w tym miejscu, ponieważ męska wersja, tak, jest bardzo interesujące, bo wprawne oko wychwyci, że męska wersja ma dodatkowe cechy.
Dobrze, to jest interesujące.
I to są kieszenie, które nie są wodoodporne, są meszowe i nie zasłaniają wentylacji, ale jak ktoś jest fanem kieszeni, akurat nie jestem, to może sobie y, włożyć tam coś, co potrzebuje akurat przewozić, ale opcja B, jeżeli zamknie wentylację, otworzy kieszeń, to ponieważ kieszeń jest meszowa, może wprowadzić mniejszą ilość huraganu na klatę.
E, tak, więc tutaj ta damska wentylacja jest bardziej taka centralna, no a widać, że tutaj ta męska jest bardziej boczna.
Taka, tak, z boku jest bardziej.
Ale myślę, że działa w podobny sposób.
Jeżeli chodzi o wentylację w rękawach, to tutaj ja chapeau bas dla Modeki, moim zdaniem to są jedne z lepiej zrobionych rękawów.
Super, tak, bardzo fajnie to działa.
Po pierwsze, mamy klin, który jest cieńszy i trochę elastyczny, którym regulujemy sobie szerokość nadgarstka i robimy to raz. Nie potrzebujemy żadnych suwaków w tym miejscu, żeby tu nam to gniotła jakakolwiek część rękawicy. A wentylacja jest oddzielnym suwakiem, który jest wyżej. Dodatkowo dochodzi nam regulacja przedramienia i jest w tej wentylacji taka tasiemka, która się nie rozciąga i utrzymuje stabilnie w miarę ochraniacz na łokciu. I to jest rzecz, która mi się bardzo podoba.
Oczywiście na plecach mamy wyloty wentylacji, tak, nie, nie, będziemy, nie musimy jechać jak napompowany ludzik, tylko możemy je sobie otworzyć i po prostu zrobić taki cuk, dosyć przyjemny.
I ta wentylacja jest na całych plecach i ponieważ chodzi o to, żeby zachować strukturalną wytrzymałość materiału, została ona schowana pod pojedynczym panelem, plus do tego mamy, kiedy wyprostujesz ręce do przodu, to ukażą się takie patki, które powodują, że kurtka pozwala nam wyciągnąć ręce do przodu bez dramatycznego skrócenia rękawa, a dzięki temu, że jest to materiał, który nie musi być elastyczny, zachowuje całkiem zgrabny wygląd.
Tak, przechodząc dalej do wentylacji, jest ona również w spodniach. W spodniach jest szczelinowa, mamy wlot powietrza na udzie i wylot również z tyłu, więc jest to naprawdę bardzo fajnie przemyślane i podoba mi się to rozwiązanie, więc, więc naprawdę wentylacja jest wystarczająca.
Działa. Nam, nam wystarczała i były takie momenty, kiedy wieczorem ją już zamykaliśmy i dla osób, które oczywiście nie róbcie tego w domu i na pewno producent tego nie chciał, ale ja swoją potrafię zamknąć i otworzyć też tą przednią w czasie jazdy. W sensie nie muszę się zatrzymywać, ale generalnie powinniście się zatrzymać. Także jest to łatwe. Dodatkowo mamy regulację w ramionach i ta, ta regulacja jest o tyle przemyślana, że jest na gumce i to jest coś, co ja bardzo lubię i, i punktuję to u wielu produktów, które nie mają jej na gumce, ponieważ no niestety, ale elastyczność jest tutaj cechą bardzo pożądaną.
Tutaj kolejny punkt regulacji jest na przedramieniu. Naprawdę jest tego sporo.
Są też na łydce i są pod udem, na podudziu i one wszystkie są na gumkach.
Tak.
I o, i o, i o.
To, czego nie ma, i to jest pierwszy minus, nie ma takiej, takiej regulacji w pasie, jest tylko gumka, więc jesteście na nią skazani, albo się rozciągnie, albo nie.
Albo się nie rozciągnie.
Albo będzie trochę za dużo, więc tutaj też mogłaby być ta regulacja, no ale bez niej też można przeżyć i zobaczcie, że wygląda to całkiem dobrze i nie narzekam na jej brak.
Ukryta wentylacja jest też w suwaku, który jest w nogawce, który jest podwójnym suwakiem. Są dwie maszynki, które latają sobie w górę i w dół, ale dzięki temu, że są dwie, można otworzyć wentylację i wprowadzić jeszcze więcej powietrza na łydeczkę, ewentualnie do bucika, jeżeli jeździcie w wysokich turystycznych butach.
Także naprawdę ten zestaw jest zaskakująco przemyślany. Do, do tego wygodne otwieranie nogawki. E, tutaj mamy rzep, suwak, także można po prostu długie buty różnego rodzaju sobie stosować do tego zestawu.
I wysoko.
My dzisiaj jesteśmy w krótkich na gorę, więc wszystko super wygląda. I zobaczcie też, że długie nogawki no sprawiają to, że ja sobie mogę jeździć w długich, w krótkich butach i jakby ta, ta noga nie jest za bardzo odsłonięta w pozycji motocyklowej.
Jest jeszcze jedna unikalna cecha tego produktu, którą ja już od dawna próbowałem wprowadzić na rynek, ale się nie udawało. To jest to, że jeżeli ktoś chciałby ze sobą zabrać swoje motocyklowe gadżety i chciałby mieć, u, wiatr wieje mocno, ze sobą nereczkę albo jakąś torebeczkę na, ram, na ramię, albo na jakąś kołczan sprawiedliwości, jeżeli ktoś pochodzi z lokalizacji, której kołczany sprawiedliwości są najbardziej popularną częścią, elementem do noszenia swoich gratów. Mamy w każdej, zarówno męskiej, jak i damskiej kurtce, mamy taką saszetę, torebeczkę, jakkolwiek, którą możemy przypiąć sobie na biodro albo założyć na ramię. Dobrze. Jakie cechy ma ta torba? Przede wszystkim ma rozmiary, więc może się okazać, że musicie ją dostosowywać do swoich potrzeb i każdy produkt będzie miał swoją wielkość. Mamy pasek, który jest regulowany, mamy zapięcie, które jest paską i rzepem.
I jest tutaj opis, że ta torba stanowi barierę dla wody, czyli jest wodoodporna, więc możecie tam chować banknoty lub rzeczy, które potencjalnie mogą zostać zalane i będzie im wtedy przykro.
W dalekiej podróży na pewno taki wynalazek się przydaje, bo nie trzeba brać zbyt wielu rzeczy ze sobą, jesteście tacy bardziej elastyczni, możecie się dostosować jakby do różnych warunków, które Was spotkają. Nie jest to Gucci, ale myślę, że da radę podczas takiego wyjazdu motocyklowego.
Ja na przykład często używam nerki i w tej kurtce zauważyłem jeden, no dobra, może mogę na twojej, mogę na swojej, że ona ma taką funkcję rozkloszowania. Ta funkcja rozkloszowania pomaga w schowaniu nerki przed ewentualnymi skutkami warunków atmosferycznych lub ewentualnego e, podmuchu wiatru, który mógłby z niej coś wyrwać, bo jeżeli ona jest zamknięta, to zobaczcie, ona jest bardzo przylegająca. Kiedy ją rozkloszujemy, jesteśmy w stanie tutaj dużo włożyć e, i nie będzie ona się unosiła, bo wtedy nerkę trzeba było wozić w taki sposób, gdzie sama kurtka byłaby zmarszczona i by się źle układała.
No jest to dodatkowy punkt regulacji, o którym nie powiedzieliśmy. Jest ich tyle tutaj, że naprawdę e, ciężko nie zapomnieć o którymś podczas recenzji.
<laughs> Kieszeni też jest bardzo dużo, bo mamy kieszeń Napoleoneczkę, mamy kieszenie wewnętrzne, mamy kieszenie zewnętrzne,
Tak. Dosyć wąskie, nie są to takie kieszenie cargo, dosyć pojemne, więc o tym też pamiętajcie, że za dużo tutaj nie napchacie.
pionowe i poziome. I te są takie dla, nie wiem, pingwina, bo tutaj dwoma palcami ja bym musiał coś wkładać, bo nie włożę. No dobra, okej, ja mam sobie wielkie, wielkie łapska.
Coś tam wejdzie. <laughs>
I mamy kieszenie, które powinny w naszej ocenie być kieszeniami cargo, ale są kieszeniami zwykłymi, bardzo wąskimi i nie zawsze da się tutaj włożyć coś, co byśmy chcieli. Nawet telefon czasami jest ciężko wyjąć i włożyć.
I na pośladkach nie ma kieszeni.
Całe szczęście,
Krzysztof ich nie uznaje, więc te tutaj chyba tak.
bo się dupa odparza.
<laughs>
I jak już chcę się usiąść na swoim telefonie, to sobie go położę pod tyłkiem.
No jest jeszcze mała kieszonka w lewym rękawie, także możecie sobie schować kartę, nie wiem, trzeba zapłacić na bramkach, cokolwiek, pilot do bramy, do garażu, tu się zmieści, więc też bardzo fajne rozwiązanie, akurat lubię takie, takie smaczki.
I jeszcze dwie kieszenie, które są bez sensu, ale są, bo one służą do tego, żeby schować ewentualnie kluczyk, jak zejdziemy z motocykla, bo jak usiądziemy, to no dobrze.
No, więc mają sens, tak? Jeżeli już zejdziemy, chodzimy, to każda kieszeń się przyda, żeby coś tam sobie skitrać.
Tak.
Co ja bardzo jeszcze lubię w tej kurtce, w jej konstrukcji, to jest kołnierz, bo kołnierz nie dusi. Często się spotykam przy swoim wzroście, swojej budowie ciała z tym, że jak już się zapinam tutaj na górze, to jestem przyduszana, jest niewygodnie, gniecie mnie, pije i tak dalej. Tutaj nie ma tego problemu, czuję luz, jest duży komfort, także wszystko na plus. Jest nawet regulowana jakby e, e, tak szerokość tego kołnierza, więc super.
Szerokość.
I, I tu oczywiście przechodzimy do minusa kolejnego, którym jest to, że tego kołnierza nie można nigdzie przypiąć po odpięciu.
Jak już otworzycie, to będzie z wami jeździł w postaci fruwającego i furkoczącego elementu, ale no, wystarczyło zrobić jakąś patkę z drugiej strony, rzepik, haczyk, cokolwiek i byłoby już raźniej, a tutaj się nie udało. Natomiast kołnierzyk wykończony jest też mięciutkim neoprenikiem i jest to przyjemne.
E, dokładnie tak.
Czy możemy przechodzić już przez wady, bo się nie mogę doczekać?
Dobrze, to kontynuuj.
Pierwsza wada w mojej ocenie to silikon. Nie każdy lubi silikony. Ja akurat nie jestem fanem i te silikony znajdują się tu w takich ładnych princikach na barkach, na łokciach, na kolanach i na dupce. I tutaj tak jak na dupce, rozumiem, bo z reguły producenci, żeby motocyklista trzymał się kanapy dupą, stosuje takie tak zwane sarenki, ja to nazywam sarenka, takie gumowe plastry, jak się pochylicie, to będzie jak sarna w lesie. Takie. A tutaj bardzo ładnie ten princik na dupce i on ma sens wtedy, tak, w tym miejscu. Ale po co jest na łokciach i na kolanach? Jakby na kolanach jakby było od wewnętrznej strony, to rozumiem, że turyści, którzy jeżdżą swoimi adventurami w pozycji stojącej, no jakby korzystaliby z tego. A tu tak on jest z przodu i jak na y, klepce y, klękniesz, to piszczy. I przyczepność barku zwiększona w mojej ocenie też nie pomaga.
Mi się ten silikon podoba, może dlatego, że jestem kobietą i te silikonowe tematy są mi trochę bliższe, ale po prostu lepiej wygląda ten zestaw, tak? Bo jeżeli chodzi o sam design, też uważam, że to jest minus, bo jest taki nudny, niemiecki, poprawny, niczym się nie wyróżnia, nie zachęca, że tak powiem, do przymierzenia jakby sam jakby wygląd tej kurtki.
Niemiecki, no.
Więc fajnie by było, gdyby jeszcze Modeka wziął jakiegoś włoskiego designera, który by tutaj dodał takiego sznytu, takiego czegoś, czego wszyscy oczekujemy, tak, bo często piszecie pod filmami, że nudne są te ciuchy motocyklowe, tak, z, z wyglądu, więc tego akurat tutaj brakuje.
A wygląda jak strój roboczy.
Ale ten silikon no, trochę według mnie no, urozmaica wygląd tego ciucha, więc ja jestem na tak. Zobaczymy, jak to się będzie zachowywało, tak, po iluś kilometrach, czy nie zacznie się odklejać, odłazić, odpryskiwać i nie będzie to wyglądało gorzej, no ale <laughs> czas pokaże, dokładnie.
No pod koniec sezonu wam powiemy. Druga rzecz, która mnie zaniepokoiła, to są wszechobecne zapięcia na te takie troczki, takie paseczki. Jakby wszyscy producenci to robią, Modeka dalej to robi. I te troczki, jak wiecie, jako my jako użytkownicy motocykli, często jak się spocimy, mamy membranę w środku, to po prostu odrywamy i wyrywamy. Można by było wrócić do... Kiedyś Modeka miała suwaki w rękawach i to były malutkie suwaczki, które nikomu nie przeszkadzały, a na pewno wytrzymywały więcej, więc moim zdaniem warto by było te suwaczki tutaj z powrotem zaimplementować. Natomiast troczki działają, no jakby no po prostu tak mogło być lepiej, no.
Tak mówiąc o wadach, to też suwak łączący spodnie z kurtką jest bardzo blisko, suwak długi jest bardzo blisko krótkiego, także podczas przypinania się, no po prostu trzeba się tam trochę namotać, powyginać i uważać, żeby nie najechać jednym suwakiem na drugi, więc to jest trochę tak moim zdaniem źle rozplanowane, bo
Mogło być trochę bardziej odsunięte od, od materiałów, w sensie, żeby była taka dylatacja, żeby można było złapać suwak w ręce i go tam sobie dookoła oblec.
tak, tak, tak. Tak, a tutaj suwaki tak się nachodzą i nie jest to zbyt proste, tak, więc
Blisko są. No, no, trzeba się przyzwyczaić. Nie jest to Bardzo złe, ale mogło, można było zrobić lepiej. Natomiast pochwała dla Modeki jest za elastyczny element, który trzyma ten suwak, ponieważ z reguły ten element składał się ze złożonej na pół lajkry, która była zszyta overlockiem, który po pociągnięciu po prostu się odpruwał. A tutaj takiej opcji nie ma, bo został użyty materiał, który się rozciąga w dwóch kierunkach i został wszyty do granicy możliwości kurtki i dzięki temu nie pruje się.
Dobra, no i już powiedziałeś wszystko, co chciałeś, bo chciałem przejść do membrany. Czy jeszcze coś tutaj chcesz dodać?
Wszystko powiedziałem.
Dobrze, no i teraz przejdziemy do bardzo ważnego punktu programu, czyli do membrany. Często pisaliście u nas właśnie pod filmami, że bez sensu są te membrany wewnętrzne, bo jak jest upał, w nich nie jeździmy, tak? One są gdzieś w kufrze schowane na, na zewnątrz. Jeżeli zaczyna padać i chcemy się w nie uzbroić, musimy zdjąć spodnie, nie zawsze jest przystanek z jakimś zadaszeniem, cokolwiek.
P K S.
Zresztą ściągać spodnie gdzieś na poboczu, no nie zawsze jest to takie fajne i wygodne.
Nie każdy to lubi, no.
Jeszcze buty trzeba ściągnąć mokro, pada, woda się leje i tak dalej.
Jeszcze jak jest niedziela, msza, kościół, ludzie stoją, a ty tam. No jakby różne sytuacje w życiu mogą być, nie?
Dokładnie, więc takie rozwiązanie w postaci zewnętrznej membrany i spodni i kurtki jest czymś, czego myślę, że, z czego myślę, że będziecie zadowoleni.
I to jest przyszłość wszystkich kurtek, moim zdaniem.
Do, tak.
Tak powinno się to robić.
Dodatkowo te ciuchy są bardzo fajnie dopasowane. To nie wygląda jak taka oversize'owa przeciwdeszczówka, która będzie powiewała na wietrze, która będzie no, kiepsko wyglądała. To się wygląda, jak widzicie, tutaj na przebitce bardzo elegancko. No, Krzysztof się zapiął, ubrał w to i naprawdę, e, naprawdę jest tutaj taki zachowany dosyć wysoki poziom tego, e, tego zestawu.
Ale nie byłbym sobą, gdyby nie było ale. Dlaczego ona nie jest fluo?
A, albo tak, fluo, tak,
Dlaczego nie jest kolorowa, tylko smutna, czarna membrana? Rozumiem, szanuję odblaski, fajnie, że są. Fajnie, że ten materiał choć odrobinę pracuje, bo dzięki temu łatwiej jest go założyć i zdjąć. Fajnie, że jest podszewka. Fajnie, że są kieszenie.
kieszenie, tak, możecie na rower potem sobie wziąć na spacer.
Same plusy. Ale żeby był kolorowy, poproszę. Bardzo.
Kolorowy, tak. A spodnie to już są w ogóle fantastyczne, bo mają taki y, długaśny suwak na bokach tutaj nogawek, także możecie w wygodny sposób, bez szarpania się, przyklejania tej membrany do butów, do spodni, ją po prostu na siebie wciągnąć.
Hit. Możecie rozpiąć nogawkę do biodra. No.
I jak sobie zapniecie to wszystko, dopasujecie jeszcze te rzepy, to jest to bardzo ładnie dopasowane i nie wygląda się tym właśnie jak jakiś robol, przepraszam wszystkich panów, którzy pracują fizycznie, który się urwał z jakiejś imprezy.
A to jest dystans, który musicie pokonać butem. Nic więcej. Nie trzeba butem do końca nogawki lecieć.
Bardzo, bardzo fajne rozwiązanie.
To jest świetny pomysł. Fajnie, że został użyty suwak wodoodporny i patka z rzepami, dzięki której łatwiej będzie zachować wodoodporność, a no to rozcięcie na pewno nie, nie służy temu, żeby to było mega trwałe. I, a, ale to do wpięcia w środek ten.
Jest suwak nawet. Mhm. Okej.
Ale mamy rozporek, co w przeciwdeszczówkach też rzadko występuje, a przydać się może, są takie sytuacje. I mamy taśmę elastyczną, która również przytrzymuje tę membranę, jak będzie nawet na zewnątrz, bo jak, żeby nam się, wiesz, fajnie jedziemy, jedziemy, a tam ten, po tym parapecie z kurtki na wszystko wjeżdża w tyłek.
Mhm. No właśnie, tak.
Więc to wszystko Nieźle leży, do, jak na element, który jest do środka i na zewnątrz, to zachowana jest proporcja, w której nie jest to ani za małe, ani za duże.
Tak, w kurtce są jeszcze ściągacze, można tutaj się zabezpieczyć przed tą wodą, także jest super. A powiedz trochę o parametrach tej membrany, bo się wykułaś na pamięć.
Tak. Nie, no wykułem się. Modeka podaje jeden parametr, który jest wodoodpornością i, i większość produktów, które znajdujemy u producentów, powiedzmy tej średniej półki, deklaruje, że wodoodporność ich membran oscyluje w okolicach pięciu tysięcy milimetrów słupa wody. I tak naprawdę to jest bryzgoszczelność. To jest taka wodoodporność, którą możemy zachować, nie wiem, przez godzinę do góra dwie godziny deszczu. A Modeka w swojej membranie, którą stosuje w Hydronie, deklaruje, że jest to dziesięć tysięcy milimetrów słupa wody, czyli dwa razy więcej. I tu mówimy już o wodoodporności. Gdybyśmy szukali produktów, nie wiem, typowo wodoodpornych, to skala zaczynałaby się od tych dziesięciu tysięcy i daje to dużo większą, nie chcę powiedzieć gwarancję, ale dużo większe prawdopodobieństwo, że ta woda nie wedrze się do środka. I gdybyśmy teraz wzięli sobie najbardziej topowe membrany, to wytrzymałość topowej membrany na słup wody to jest dwadzieścia tysięcy milimetrów słupa wody. Co za tym idzie, w Hydronie jest membrana, która jest taką membraną środka, wyważona. Nie jest słaba, nie jest najlepsza, jest ok. Ale to historia osądzi, musimy polatać w deszczu i wam powiemy, ile ona wytrzymuje, bo na Kerchera znowu polecimy i sprawdzimy.
Dokładnie tak. Co jeszcze nie powiedzieliśmy, podwójne A ma ten zestaw, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo.
Tak jest. Zarówno kurtka, jak i spodnie są wersje przedłużane i skracane i jest regulacja wysokości ochraniaczy.
Tak.
To są super tematy. Większość producentów zakłada, że tą niszę, którą nietypowe rozmiary zapełniają, no nie warto się po nią schylać, bo tam mało pieniędzy jest. Modeka to robi, powiem więcej. W katalogu, przynajmniej na stronie, jest informacja, że ten zestaw, oczywiście droższy o dwadzieścia procent, można kupić w rozmiarze do osiem iks el. Tada!
Także każdy znajdzie raczej coś dla siebie. O, tu jeszcze wyczułam kolejną regulację w spodniach. Tutaj możecie się wpaść się też.
Jest i szeleczki, jakby ktoś chciał, akcesoryjne, jak ktoś lubi.
E, tak. I szeleczki, tak, jest uchwyt na szelki, więc też można się, e, że tak powiem, tutaj zabezpieczyć. Ja akurat lubię w szelkach jeździć, no bo te spodnie się tak trzymają na swoim miejscu, więc to jest super.
Mamy jeden apel do Modeki, znaczy ja mam. Szanowna Modeko, jeśli nas słuchasz, czy możecie zamienić designera na kogoś innego, bo całą resztę odrobioną macie ekstra. Jest technicznie bardzo fajny zestaw, bezpieczeństwo jest super, ochraniacze są elastomerami, tylko one są takie smutne, szare, nie ma kolorów. To jest, gdyby udało się przejść tą barierę z Vaterlandu, że ten, ta pływaczka, która robi ten design, nie wiem, osoba, jakby designer, przepraszam, puściłaby wodze fantazji, to może jednak ta nisza kolorowa też by się odnalazła, skoro porozmiarową sięgacie.
Myślę, że jest mała szansa, bo to jest niemiecka marka, jest robiona pod tamten rynek, a tamten klient jest raczej chyba mało wymagający, jest taki bardziej praktyczny.
Tak. No właśnie tak, Ordnung muss sein, tak.
I wydaje mi się, że tam jest małe takie pole do popisu, aczkolwiek zobaczymy.
Oni tam wszystko tak.
Zresztą produkcja zależy od sprzedaży, ma, kolorowe rzeczy się mniej sprzedają, tak?
Oczywiście. To prawda.
Dlatego większość jest czarnych, większość jest smutnych, bo te się najlepiej sprzedają, pasują do wszystkiego i każdemu.
Tak. Tak jest. Tak.
Także taki, taki, taka jest historia jakby tego wszystkiego. Jednak mnie bardzo ten zestaw zaskoczył. Tak naprawdę na początku myślałam, że to będzie coś, co już było, coś, co już mieliśmy, to coś, co już mam w szafie.
Kolejny turystyczny.
Ale dopasowanie, lekkość tego, to jest to, co, czego mi brakuje w Panamericanie, a co dostałam tutaj. I teraz w wakacje też planujemy jakąś wyprawę. Tamten rok to były Włochy, Chorwacja, więc ja tam brałam e, tak markę premium na ten wyjazd i inną markę niż Modekę, a teraz myślę, że na sto procent wezmę tego Hydrona, bo się świetnie w nim czuję.
No zobaczymy, gdzie nas poniesie.
E, ma wszystkie funkcje, których potrzebuję, ma super wentylację, ma też to super rozwiązanie z tą zewnętrzną membraną, że w trakcie deszczu ja to sobie wyciągam, nakładam, nie muszę nic kombinować. Jak jest upał, nie mamy laminatu i tak dalej, sobie to wszystko się fajnie wentyluje, więc czemu nie?
Posłuchajcie, okazuje się, że wszystko się lubi rozwijać, nie tylko papier toaletowy, i Modeka zrobiła dosyć duży krok w kierunku technicznych rozwiązań, komfortu i dopasowania. Jeżeli nie mieliście styczności z tą marką albo postrzegacie ją jako markę, która jest gdzieś tam, powiedzmy, jeszcze daleko, daleko, to wcale daleko nie jest. I zarówno rozsądek przy cenie i jakości produktu jest tutaj mocno zachowany.
Ja jestem bardzo na tak, z tego zestawu najbardziej lubię spodnie, jeżeli chodzi właśnie o to dopasowanie i tak dalej, są naprawdę bardzo fajne. Dajcie znać, jak tam, jak te zestawy leżą na was, tak, no bo my jesteśmy wysocy, raczej szczupli, ciekawa jestem, jak to leży na innych kształtach, innych osobach, także
Tak, tak. Jak ktoś jest w rozmiarze osiem iks el, niech wpadnie, zrobi zdjęcie. Jestem ciekaw, jak to wygląda na osiem iks el.
tak. Myślę, że powiedzieliśmy to, co najważniejsze.
Jeżeli macie jakieś pytania, my będziemy katować ten zestaw pewnie do końca sezonu albo i nawet dłużej.
Około października zrobimy pewnie takie podsumowanie sezonu, powiemy, co się popruło, nie popruło, nie odpadło, zmyło i tak dalej.
Tak, co się sprawdziło, a nie?
Jak, jak ta membrana też przetrwała w czasie deszczu, więc, więc będzie taka kontynuacja.
Kieszeń sięgnęła bruku.
A na tą chwilę chyba możemy kończyć, bo wszystko to, co najważniejsze powiedzieliśmy.
Dziękujemy, do zobaczenia w następnym filmie.
Hej, hej!